Dzień dobry. Diablo cztery, Nowa Zelda, Street Fighter sześć, Final Fantasy szesnaście. Co łączy te gry? Otóż sporo, wszystkie są z tego roku, każda z nich jest świetna, ale przede wszystkim ja w żadną z nich nie grałem. Ja sobie zdaję sprawę, że ten rok jest wspaniały dla graczy, tylko pechowo dla mnie premiery do tej pory miały gry, których nie lubię. Dlatego zdecydowanie najbardziej w tym roku czekam na Spidermana dwa, którego pierwsze części uwielbiam. To jest właśnie ten gaming, o który nic nie robię. Pomyślałem, że warto przejść raz jeszcze jedynkę i dodatek, żeby przypomnieć sobie fabułę, ale że nie każdy ma na to czas, to nagrałem rozgrywkę i w dalszej części materiału znajduje się dość drobiazgowe streszczenie fabuły. Wiem, że dodatek Miles Morales jest bezpośrednią kontynuacją, dlatego streszczenie tego tytułu będzie w następnym filmie. Zapraszam. W tej wersji opowieści o Człowieku Pająku nie mamy do czynienia z tak zwanym origin story. Tutaj Peter Parker jest już dorosły, nie pracuje dla Daily Bugle, ale nadal jest spłukany i jedyny czas, gdzie nie pomaga światu, to jest ten, kiedy śpi.
Do wszystkich czwarty poziom mobilizacji. Miejsce Fisk Tower.
Opowieść rozpoczyna się od ataku na Fisk Tower. Policja ma już na tyle poszlak, że bez problemu można przyskrzynić Wilsona na lata. Jak można było się spodziewać, ten nie zamierza się oddać w ręce sprawiedliwości dobrowolnie, więc policji i Spider-Manowi pozostaje pojmać go siłą.
Przyślijcie wsparcie i ogarnijcie śmigłowce!
Yuri, w porządku?
Wspinamy się więc na górę wieży, od czasu do czasu pokonując kolejną grupę ochroniarzy Fiska. Po drodze odzyskujemy również dowody w serwerowni i finalnie dostajemy się na szczyt wieży, gdzie przyjdzie nam stoczyć walkę z samym Kingpinem, po pokonaniu którego dostaje on bilet w jedną stronę do Rikers. Na odchodne rzuca jeszcze coś o tym, że bez niego to miasto umrze, ale Peter musi lecieć do laboratorium doktora Octaviusa.
Miesiąc! Nie minie miesiąc, a zaczniesz tego żałować!
Ten zaczął testy swojego najnowszego wynalazku, a to dlatego, że ubiega się o dotację na dalszy rozwój projektu. Niestety na chwilę przed przybyciem komisji dotacyjnej coś idzie nie tak i mechaniczne ramię dostaje spięcia, porażając doktora. Testy się nie udały. Nadchodzi komisja, z którą doktor Otto udaje się do pokoju obok, by wytłumaczyć zły przebieg testów. W tym czasie Peter naprawia uszkodzenia i wychodzi spotkać się z Yuri Watanabe,
Muszę ustalić, co poszło nie tak.
policjantką, która prosi go o pomoc w naprawieniu wież transmisyjnych, co się udaje, jednak z racji, że Peterowi popsuł się kostium, udajemy się ponownie do laboratorium Otto, by go naprawić. Doktor wyszedł, więc na pewniaka Peter zabiera się do napraw krawieckich, jednak okazuje się, że doktorek wyszedł jedynie po jedzenie, a kiedy wrócił i zobaczył kostium, źle połączył kropki, myśląc, że Peter jedynie dostarcza sprzęt Spider-Manowi.
Pewnie jak dostarczasz mu sprzęt, też możesz stać się celem.
Tak.
Przyrzeka jednak, że nic nikomu nie powie, a sam Spider-Man rusza w nowym kostiumie na miasto.
Po jakimś czasie dzwoni do niego Martin Lee, właściciel przytułku, w którym pracuje ciocia May. Mamy udać się na przyjęcie z okazji jubileuszu. Wyruszamy na miejsce. Tam ckliwa wewnętrzna rozmowa Petera z samym sobą
Kurde, ale ze mnie przychlast.
oraz z ciocią May i oto niespodzianka. To już pięć lat, jak ciocia pomaga bezdomnym Nowego Jorku. Zjadamy kawałek ciasta, jednak wibrujący telefon przerywa tę sielankę. To Yuri informuje nas o cichym alarmie w domu aukcyjnym, który licytuje majątek Fiska, więc udajemy się tam. Cichy alarm nie był fałszywy. Dom aukcyjny napadają ubrani w przedziwne maski wandale, którzy aktualnie przetrzymują zakładnika, właścicielkę domu aukcyjnego. Pytają o jakąś teczkę. Właścicielka, nie wiedząc, gdzie ów teczka jest, mówi o kimś jeszcze, kto jest w domu aukcyjnym. W tym czasie Spider-Man po kolei eliminuje napastników jeden po drugim po cichu, by nie wzbudzić podejrzeń. Aż nagle spotyka starą znajomą.
Hej, Pete.
M J?
Przejmujemy stery nad Mary Jane, która w retrospekcji opowiada, co robiła w domu aukcyjnym. Teraz jest dziennikarką śledczą, więc w poszukiwaniu sensacji przyszła do miejsca, gdzie sprzedawane są rzeczy siedzącego za kratami Fiska. Pod pretekstem napisania artykułu wychwalającego dom aukcyjny Mary Jane dostaje się na włości. Nawet próbuje wypytać właścicielkę o Kingpina, ale z miernym skutkiem. Jednak w prywatnym gabinecie M J dostrzega dziwną rzeźbę, a że jej przykrywka już spaliła na panewce, musi wkraść się, co finalnie się udaje. Po rozwiązaniu krótkiej zagadki szuflada w posągu otwiera się, a w niej teczka z projektem o nic nie mówiącej nazwie Oddech Diabła.
Czym jest oddech?
Zastanawianie się nad zawartością przerywają włamywacze, a gra przenosi się kilka chwil do przodu i znów w buty Petera, który postanawia walczyć z oprawcami. Oczywiście walkę wygrywa, ale niestety jeden z włamywaczy ucieka z teczką. Nasza para spotyka się na obiedzie, gdzie dowiadujemy się, że pół roku nie są ze sobą, a jak już mieliśmy dowiedzieć się dlaczego, obok knajpy przejeżdża policja, a Peter leci zaraz za nią.
Masz farta.
Przełożymy to?
Wejdź.
M J płaci rachunek, a Mickey, czyli właściciel knajpy, cieszy się, że znów przyszło mu zobaczyć parę razem. Oczywiście jest to obowiązkowe w swoim czasie cameo nieodżałowanego Stana Lee. Okazuje się, że policja jechała na miejsce ataku jednego z superzłoczyńców Spidermana, Shockera. Ten, mimo iż dopiero opuścił pakę, już zabrał się za napady, co zaciekawiło Petera, który wnioskuje, że Shocker z kimś współpracuje. Jednak ten nie puszcza pary z ust, nawet po złapaniu przez pająka. Peter udaje się ponownie do F I S T, by porozmawiać z Martinem Lee o dziwnych maskach, jakie nosili włamywacze w domu aukcyjnym. Ten tłumaczy, że to kopia starych teatralnych masek z Chin. Symbole wewnątrz ukazują demona. Jednak Martin wspomina, że to może być bardzo niebezpieczne i żeby się tym nie interesować. Mówi Peterowi, by doradził Mary Jane odstąpienie od pisania na temat masek i szybko urywa spotkanie.
Telefon do M J z tym, czego Peter dowiedział się od Martina i ruszamy do laboratorium, w którym Otto już testuje mechaniczne ramię na jednym z weteranów wojennych. I kiedy testy już zaczynają przynosić efekty, do laboratorium wpada Norman Osborn,
Tak!
właściciel korporacji Oscorp i burmistrz Nowego Jorku. Po kilku uprzejmościach w stronę Petera odcina projekt Octaviusa od funduszy. Wychodząc rzuca tylko jakieś pasywno-agresywne rady.
Hej, Peter. Harry wraca z Europy na początku przyszłego roku. Może rozkręcicie ten biznes, o którym rozmawialiście? Radzę wykorzystać tę okazję.
Otto załamany radzi Peterowi, by ten szukał nowej pracy, a Peter już po chwili w stroju Spidermana udaje się do banku. Yuri informuje Spidermana, że właśnie dochodzi do napadu z udziałem Shockera, który uciekł z więzienia wypuszczony przez jednego ze strażników, którego oczywiście nie zdążyli przesłuchać, bo został zabity. W samym banku walczymy z Shockerem, który o wiele bardziej boi się ludzi, którzy zlecają mu napady, niż powrotu za kratki. Niczego nie sypie poza tym, że to ludzie w maskach, co daje Peterowi do myślenia, jednak wreszcie Spider-Man pokonuje Shockera.
Sam to na siebie ściągnąłeś. Dosłownie.
W międzyczasie odzywa się do nas M J i tłumaczy sytuację w mieście. Po zamknięciu Kingpina jego miejsce chce zająć gang demonów, który spotkaliśmy w domu aukcyjnym. Peter ma dziwne wahania. Wydaje mu się, że gdyby nie pomógł w ujęciu Wilsona, to wszystko nie miałoby miejsca. Dodatkowo zwierza się swojej byłej, że niedługo będzie bezrobotny. Jakie to klasyczne. Dostajemy od Yuri informację, że demony przejmują wszystkie nieruchomości Wilsona Fiska, więc ruszamy na jedną z nich. Spotykamy się tam z zaufanym oficerem Yuri, Jeffersonem Davisem, zaś za chwilę Otto wysyła wiadomość, żeby nie szukać pracy, bo on ma plan.
I had a goddamn plan!
Docieramy do stoczni. Tam są już bandziory w maskach szukające czegoś, co Fisk przetrzymywał w tej stoczni. Pokonujemy ich i w tym czasie na miejsce przybywa Jefferson. Wraz z nim udajemy się na infiltrację budynków stoczni. W środku udaje się zlokalizować tajne, przemytnicze pomieszczenia, w których Kingpin trzymał broń, która już niestety została załadowana na ciężarówki przez demony. Udajemy się w pościg za jedną z nich. Podczas pościgu próbujemy uratować kierowcę ciężarówki, a nas ratuje ostatecznie Jefferson, doznając lekkich obrażeń. Po całej akcji spotykamy M J, której udaje się porozmawiać z bohaterem i napisać o nim artykuł, a Peter udaje się wreszcie na chwilę odpoczynku.
Niestety groźby właściciela mieszkania wreszcie się ziściły. Peter został eksmitowany, a jego rzeczy zostały wyrzucone, przez co jako Spider-Man udajemy się w poszukiwaniu pendrive'a, który był ważny, bo miał na swojej pamięci wszystkie badania Petera. Finalnie z pomocą przemiłego pana z infolinii firmy śmieciarskiej udaje nam się odzyskać stracony dysk. Pozostał jeszcze jeden problem – noclegu. Początkowo udajemy się do M J, ale Peterowi nie jest w smak prosić byłą o nocleg ani przeszkadzać w celebrowaniu artykułu, który właśnie wyszedł. Na szczęście z pomocą przyszła niezastąpiona ciocia May, która oferuje nocleg w Feast. Udajemy się tam i na kanapie w jej gabinecie przesypiamy noc. Na dzień dobry zostajemy przywitani kopertą od cioci i wizytą pana Lee, który wyjeżdża z miasta. Nie wie do kiedy. Tłumaczy, że chodzi o bardzo stare, prywatne rzeczy. Powierza Feast cioci May. Wypoczęci wyruszamy na miasto. Jefferson Davis ze względu na swoje bohaterstwo dziś wieczorem ma być odznaczony na wiecu wyborczym burmistrza. Dzwoni do pająka i mówi o walce na jednym z placów budowy Fiska. Sam nie może iść ze względu na ów wiec, więc ruszamy, a na miejscu oczywiście demony. Próbują przejąć kolejny z biznesów Kingpina. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to ciężarówka firmy recyklingowej Consolidated Shipping odjeżdżająca z placu budowy. Po wstępnej walce wchodzimy w posiadanie telefonu, na który dzwoni sam Wilson Fisk, który obiecuje powiedzieć coś więcej o demonach w zamian za uratowanie jego ludzi.
Cześć, Willy.
Ruszamy więc na ratunek jego drabom, co finalnie się udaje, ale Fisk powiedział tylko, że mamy udać się na dach, co nie przyniosło nic poza epicką walką i pościgiem za helikopterem. Po wszystkim przekazujemy policji przestępców, a całej akcji przygląda się chłopak imieniem Miles. Czas ruszać na wiec wyborczy. W butach Petera przyglądamy się w towarzystwie M J całej ceremonii. Jefferson z dumą wypina pierś, kiedy burmistrz przyczepia do niej medal honoru. Zaraz potem oddala się. Dostał bardzo ważny telefon. Chwilę później okazuje się, że jest to telefon z pogróżkami. Dzwoni ktoś, kto wyraźnie nienawidzi ogniowłosego burmistrza, a już po chwili podczas wystąpienia Jeffersona następuje atak terrorystyczny. Zamachowcy samobójcy detonują ładunki wybuchowe. Zdają się być kierowani przez stojącego na uboczu Martina Lee. Jefferson w ostatniej chwili ratuje stojących obok kolegów z jednostki, a Peter robi to samo z M J. My przenosimy się zaś w buty Milesa, syna Jeffersona Davisa, który postanawia ruszyć na pomoc swojemu ojcu. Niestety na drodze stoją mu demony, które mordują każdego, kogo spotkają. Miles jednak przekrada się pomiędzy nimi i znajduje swojego ojca. W tym momencie znajduje go jeden z przestępców, jednak nie zdążył podziurawić chłopaka mieczem. Zostaje odwołany przez Martina Lee. Niestety bohaterski policjant nie przeżył ataku terrorystycznego.
Obudź się, tato. Obudź się. Obudź się.
Mija tydzień. Znajdujemy się na pogrzebie. Flagę wdowie przekazuje sam burmistrz, a Peter po raz pierwszy rozmawia z Milesem, który jednak nie ma ochoty na rozmowę, jest wybitnie zimny i oschły, coż, nie ma co się dziwić.
Chciałem powiedzieć... Wiem, co czujesz? To chciałeś powiedzieć, tak?
Znów w kostiumie pająka kontaktujemy się z Yuri. Niestety policja nie szuka Martina Lee, nie mają żadnych poszlak, a samo słowo Spidermana niewiele znaczy. Postanawiamy więc szukać dowodów na własną rękę. M J podpowiada, że Lee wykupił pakiet kontrolny firmy Consolidated Shipping, więc tam się udajemy. Po spotkaniu obstawy udaje nam się znaleźć skradzioną Fiskowi broń, mapy z zaznaczonymi placówkami sztabu Osborna i dodatkowych gangsterów. Kolejna walka, ta jednak zostaje przerwana przez Sable Security, prywatną firmę ochroniarską na rozkazach Osborna. Dzięki interwencji Yuri odchodzimy wolno, jednak nadal nie mamy dowodów na powiązanie demonów z Martinem Lee. Udajemy się więc do jego biura w F I S T, by znaleźć na niego dowody. W samym środku spotykamy May, która pyta, czy Peter nie zna przypadkiem kogoś, kto mógłby pomóc w ośrodku, a ten poleca Milesa. Daje swojej ciotce numer telefonu do matki, a sam udaje się do gabinetu Martina. Tam za sekretnym przejściem znajduje dowody, konkretnie teczkę, którą w domu aukcyjnym znalazła M J, a którą wykradli ludzie Martina Lee. Przy wyjściu z tego pomieszczenia spotykamy jego samego. Chwila nieszczerych uprzejmości ze strony obu panów.
E, nie wyjechał pan?
Znalazłeś to, czego szukałeś?
Peter próbuje podążać za Martinem, jednak już przy wyjściu z ośrodka antagonista opętuje podopiecznych i nakazuje im atakować Petera, co pozwala mu swobodnie uciec. Po uporaniu się z bezdomnymi i wskoczeniu w kostium, Peter dzwoni do M J, która to wydaje się szeptać i twierdzi, że wszystko opowie przy kolacji u niej.
To nie wszystko. No, ale może pogadamy przy kolacji?
Tymczasem do Petera dzwoni Otto i każe natychmiast przybywać do labu. Uruchomił on swoje sekretne kontakty, nabrał kredytów i może dalej kontynuować badania. Peter pozostanie w pracy u jego, co prawda za fryty, ale zawsze. Testuje nowe ramię, które już po kilku poprawkach zaczyna działać, więc na spokojnie możemy udać się na kolację z naszą ex. Po dotarciu M J wita nas historią, jak to sama kontynuowała śledztwo. Przejmujemy nad nią kontrolę i eksplorujemy warsztat Tombstone'a, w którym on i jego ludzie budują ogromny transportowiec na zlecenie Martina Lee. Przekradamy się po cichu i po obejrzeniu, jak Tombstone dosłownie wbija w glebę jednego ze swoich pracowników, dostajemy się do jego biura. Szybka fotka planów transportera, kradzież nadajnika G P S i znów wracamy do mieszkania M J. Peter kończy gotować kurczaka, M J proponuje mu partnerstwo i zanim spróbują potrawy, już telefon Petera informuje o napadzie na księgowego samego Normana Osborna.
To na razie.
Na ów księgowego napada, a jakże, gang demonów. Próbuje pobrać wszystkie dane dotyczące Oscorp z jego komputera. Spider-Man w tym czasie wspina się szybem windy do apartamentu, gdzie pokonuje oprawców i przepytuje księgowego. Ten wspomina, że Osborn pakuje w projekt Oddech Diabła ogromne środki, ale nie wiadomo czemu i czym w ogóle ów projekt jest. Na listach płac zaś widnieje nazwisko Izaaka Delanleya, naukowca pracującego właśnie nad oddechem diabła. M J znajduje nam położenie ów człowieka, który bawi się na balu z okazji Halloween. Peter zatem poszukuje przebranego chłopa, jednak demony ubiegają go i porywają naukowca. Śledzimy ich i finalnie dochodzimy do sali, gdzie sam Martin Li przesłuchuje Izaaka. Pyta o człowieka, z którym Izaak pracuje w Oscorp. Ten jednak nie jest skory do współpracy. Lee zatem go opętuje i w tym czasie Spider-Man próbuje pokrzyżować mu szyki, co finalnie się nie udaje. Martin każe wyjawić naukowcowi nazwisko, a potem palnąć sobie w łeb, co niniejszym czyni. Osoba, której należy szukać, to doktor Morgan Michaels. Spider-Man po krótkiej walce próbuje dorwać mister Negativa, jednak to się nie udaje ze względu na opętanie przez niego cywilów, których trzeba spacyfikować. Odbieramy wiadomość od M J. Z teczki znalezionej w domu aukcyjnym wyczytała, że Fisk potajemnie budował dla burmistrza laboratorium. Więc udajemy się do biura Osborna po poszlaki. Po pokonaniu zabezpieczeń jego budynku dostajemy się do szybu, w którym możemy podsłuchać rozmowy burmistrza z Kingpinem. Jeden szantażuje drugiego, ale żaden z nich nie wie, gdzie jest teczka, która stanowi dowody. Po wyjściu Osborna dobieramy się do jednego z komputerów, z którego wynika, że oddech diabła to niedokończony lek, który w obecnej formie stanowi broń biologiczną, a jedyną próbkę zawsze nosi przy sobie doktor Michaels. Niestety nie wiemy, gdzie się on znajduje. Ale to ustala już M J w bazie Sable. Po przekradnięciu się przez całe rzesze najemników dostaje się do pokoju, gdzie chroniony jest znany nam już księgowy Osborna. Mówi, że Michaels jest przetrzymywany w Bowery, ale już jutro ma być przewieziony w inne miejsce. Niestety nie zdążamy się dowiedzieć w jakie, bo zaniepokojony Spider-Man nokautuje Standisha, zanim ten wszystko wyśpiewa. Łapie M J i ulatnia się, po chwili zostawiając ją w złom jak osę pod jej domem. Cóż, nie pozostaje nic innego jak udać się do Otta, który znów testuje swoje neuroramiona. Tym razem testy przebiegają w stu procentach pomyślnie. Niestety okazuje się, że sam doktor jest nieuleczalnie chory na schorzenie, które stopniowo pozbawia go motoryki. Po chwili szczerej rozmowy udajemy się do Feast na prośbę cioci May. Jednak po drodze spotykamy Milesa, który został napadnięty. Oczywiście pomagamy mu jako Spider-Man, nawet dajemy kilka lekcji i okazję, by mógł dać pająkowi w pysk. Wtedy przejmujemy kontrolę nad samym młokosem, przekradamy się pomiędzy żołnierzami Sable, by zdążyć na czas do Feast, gdzie spotykamy Petera, który cieszy się, że Miles skorzystał z jego propozycji. Poleca młodemu zapoznać się z ośrodkiem i przedstawia ciotce May, po czym leci. Sable w południe ma zamiar przenosić doktora Michaelsa wraz z nim oddech diabła. Niestety coś musiało pójść nie tak. Dojeżdżają demony prowadzone przez samego mistera Negativa w ciężarówce, którą budował dla niego Tombstone.
Porywają oni naukowca, a Spider-Man rusza za nimi w pościg, który skrupulatnie przerywany jest przez rakiety wystrzeliwane przez Sable. Finalnie ciężarówkę udaje się zatrzymać. Naukowiec przeżył, ale sama broń biologiczna jest w rękach terrorystów. Po chwili uprzejmości pomiędzy Spider-Manem a szefową Sable przekazujemy doktora w ich ręce. Yuri informuje, że namierzyła samochód, którym zbiegł Lee, jednak po dotarciu do niego broni ani terrorystów tam nie ma. Peter postanawia zatem poinformować o wszystkim M J, która niestety ma wyłączony telefon. Bo oczywiście znów prowadzi niebezpieczne śledztwo na własną rękę. Udajemy się w jej buty na Grand Central. Tam znajduje się specjalne urządzenie pozwalające rozpylić oddech diabła i, a jakże, już po chwili za plecami M J pojawia się Martin Lee ze swoimi demonami. Biorą wszystkich na dworcu jako zakładników. Wkładają oddech diabła do urządzenia, a Lee dzwoni z ultimatum do burmistrza. Ma się w pół godziny stawić na dworcu. Tymczasem M J daje znać pająkowi, gdzie jest, jak sytuacja, już po chwili ten przybywa. Następuje sekwencja współpracy bohaterów, która finalnie doprowadza do rozbrojenia mechanizmu bomby. Zakładnikom udaje się uciec, a nam pozostaje tylko wygrać walkę z samym mister Negatywem. Oczywiście to się udaje. Martin ląduje w pace, a Peter ma problemy sercowe. M J obrażona, bo nie tak powinno wyglądać partnerstwo, bla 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 bla. Dają sobie chwilę na zastanowienie, a Peter leci do laboratorium. Tam doktor świętuje. Udało mu się zbudować ramiona, które nie tylko go naprawiają, ale też ulepszają. Niestety Peter ustala, że używanie ich może uszkodzić mózg naukowca i początkowo ten nawet to rozumie, jednak zaraz po wyjściu swojego pracownika naukowiec znów się nakręca na Osborna.
Nowojorczycy wkrótce podejmą decyzję, która może zaważyć na losach naszego miasta. Oddając głos, pamiętajcie więc o tym, co zrobiłem. Jesteśmy bezpieczniejsi niż kiedykolwiek dotąd.
Kłamca!
Tymczasem my idziemy do Feast odwiedzić naszą ciotkę. Niestety pogawędkę o szczerości przerywają doniesienia o ucieczce więźniów z Rikers. Udajemy się tam już jako Spider-Man i tłumimy rebelię, która okazała się jedynie zasłoną dymną, bo z więzienia Raft uciekli również superzłoczyńcy. I tak oto Electro, Rhino, Vulture, Scorpion i mister Negative są na wolności. Spuszczają srogi wpierdol Spider-Manowi, jakby tego było mało, wreszcie wiemy, dla kogo pracują. Jak również dla kogo kradł Shocker na samym początku. Oto Doc Ock, który swoim przybyciem dopełnia Sinister Six. Petera ostrzega, żeby ten nie wchodził im w drogę i zrzuca z dachu, a swoim podnóżkom, żeby wiedzieli, co mają robić, dopiero wtedy spłacą długi.
Każdy z was wie, co ma robić. Spłacicie swoje długi, kiedy skończycie. Idźcie!
Spider-Man ląduje w wodzie, gdzie znajduje go Yuri, a w tym czasie Octavius rozpyla oddech diabła, rozpoczynając ogólnomiejską pandemię.
Te wszystkie lata. Te wszystkie kłamstwa. To koniec, Normanie. Czas pokazać im prawdę.
Burmistrz oskarża o wszystko Spidermana, czemu w telewizji zaprzecza M J, natomiast ciocia May czuje się tak źle, że wymiotuje krwią. W mieście rozpętuje się chaos. Yuri mówi, że złole atakują posterunki policji, May, że drugą placówkę F I S T. Tak więc po kolei ratujemy policjantów, ruszamy do Harlemu pomóc cioci May, która w asyście Milesa i M J próbuje uciec z płonącego budynku. Oczywiście Spider-Man przychodzi na pomoc, ratuje wszystkich, sam też jest ratowany przez Milesa. Na szczęście wszystko kończy się dobrze. Krótka narada. M J szuka antidotum na oddech diabła. Miles ma być oczami i uszami Petera w F I S T, a sam Spider-Man rusza tropem Otto. Udaje mu się znaleźć jego bazę, w której okazuje się, że każdy z Sinister Six ma u niego jakiś dług i teraz nadszedł czas zapłaty. Niestety Peter wpada w pułapkę, zostaje złapany przez Vulture'a. Nie pozostaje zatem nic innego jak walczyć z pierwszą dwójką z Sinister Six, Vulturem i Electro. Walkę oczywiście udaje się wygrać, ale pająk jest tak wykończony, że musi odpocząć. Przysypia, a już po chwili było rano. Po drzemce udaje się do Central Parku w poszukiwaniu Skorpiona, jednak temu udało się zaskoczyć pająka i go zatruć. Peter dostaje halucynacji, sporządza odtrutkę, ulecza się, niestety w tym czasie Skorpionowi udaje się zbiec. Spider-Man nie rusza w dalszą pogoń, zamiast tego postanawia odwiedzić ciocię May w F I S T. Ta nie czuje się najlepiej. Na domiar złego Peterowi nie udaje się dodzwonić do Milesa, który poszedł odebrać antybiotyki. Przenosimy się do jednego z ośrodków F I S T w buty Milesa. Oczywiście więźniowie już przejęli ośrodek i w akompaniamencie Skorpiona i Rhino starają się wyciągnąć pracowników Sable dane wywiadowcze. Miles przekrada się pomiędzy, znajduje antybiotyki, jednak uciekając zwraca na siebie uwagę, więc przed nim jeszcze zabawa w kotka i myszkę z Rhino, którą wreszcie wygrywa, a po ucieczce ratuje jeszcze przechodnia, dając więźniowi wpysk. No więc już jako Spider-Man musimy teraz rozprawić się z tą dwójką, co finalnie po dłuższej walce się udaje. Zarówno Skorpion, jak i Rhino są już w rękach policji. Tymczasem M J nie udało się znaleźć nic na temat tajnego laboratorium Osborna w archiwach. Pozostaje zatem przeszukać jego prywatny apartament. Tam Ruda dowiaduje się, że Harry tak naprawdę nie jest w Europie, a jest chory i że oddech diabła to tak naprawdę eksperymentalny lek, który miał go wyleczyć. Jednym z pierwszych pacjentów, na których lek był testowany, był młody Martin Li i to przez ten eksperyment stał się mister Negatywem, a jakby tego było mało, w początkowej fazie badań nad lekiem wspólnie pracowali Norman i Otto. Ponadto M J ustala, gdzie znajduje się laboratorium. Widzi też, że Osborn pracował nad hodowlą radioaktywnych pająków.
Po czym przemyka się pod nosami Sable i ucieka z pomocą Spidermana. Jak się okazuje, wzięła też ze sobą podróżnika na gapę. Udajemy się do ów laboratorium. Tam jest już zarówno Martin Lee, który udał się w poszukiwanie odtrutki, jak i Silver Sable, która nawiązuje z pająkiem kruchy sojusz. Dochodzimy do głównego pomieszczenia, gdzie doktor Michaels przekazuje jedyną fiolkę z surowicą Martinowi, który przetrzymuje również Osborna. Wtem wpada Spider-Man i przyjdzie nam raz na zawsze pokonać Martina Lee, co się udaje, jednak w tym czasie do laboratorium wpada sam Doc Ock, kiereszuje Spidermana, porywa Osborna i wychodzi. Sable z doktorem chcą zawieźć ledwo żywego pająka do szpitala, jednak ten odmawia i prosi o podwózkę do Feast. Tam doktor Michaels robi co w jego mocy, by Spider-Man przeżył. Oczywiście to się udaje, jednak z ciotką May jest coraz gorzej, a jedyną fiolkę z surowicą ma Otto. M J mówi, że przecież to Peter zbudował interfejs ramion Octaviusa, więc to on wie, jak je zniszczyć. Ruszamy więc na ostateczną walkę, wcześniej przygotowując zupełnie nowy kostium. Tymczasem Milesa ugryzł pająk, który przyszedł z Mary Jane. Docieramy do wieży Oscorp, gdzie Otto chce, by Osborn wyznał swoje winy. Oczywiście do tego nie dochodzi, więc burmistrz zostaje zrzucony z samego szczytu. Oczywiście ratuje go Spider-Man. Burmistrz ucieka z uśmiechem, mówiącym, jak zwykle mi się upiekło, a Spider-Man zaczyna swoją najtrudniejszą walkę. Otto od dawna widział, kim jest Spider-Man, co daje dodatkowego smaku walce, która finalnie udaje się wygrać Peterowi. Wysłuchuje on monologu Octaviusa, bierze surowicę i leci do Feast. Na miejscu Peter staje przed wyborem. Uratować ciotkę, ale skazać miliony ludzi na śmierć, czy pożegnać się z kobietą, która go wychowała. Ta w ostatnich słowach przyznaje, że od jakiegoś czasu zna już drugą tożsamość Petera i że ten doskonale wie, co zrobić. Tak więc ciocia May odchodzi. Surowica ratuje miasto. Peter Parker porzuca karierę naukowca i wraca do M J, a Miles Morales, cóż, on jest W drugiej scenie po napisach widać, że Osborn się nie poddaje i walczy o to, by jego syn Harry doszedł do siebie. I to już koniec pierwszej części streszczenia Spidermana. W następnym filmie streszczenie dotyczyć będzie Milesa Moralesa. Jeśli podobał Ci się ten film lub w jakiś sposób Ci on się przyda, na przykład nie chce Ci się przechodzić tej gry raz jeszcze, to proszę zostaw lajka. Napisz również komentarz, jakieś ciepłe, miłe słowo za dobre napracowanie, a warto ten komentarz zacząć od słowa arachnofobia.